Dzień dobry wszystkim. <clears throat> E, tu Dorota Ożóg, e, od poniedziałku do piątku o godzinie dziewiątej tutaj na fanpage'u Wcześniej Wstawaj, Więcej Czytaj. Czytamy sobie fragmenty e, książek, które budzą naszą świadomość, pobudzają nas do życia, pomagają nam często może zaakceptować, polubić siebie, może zrozumieć, e, może nie tylko siebie, ale i innych. Mam nadzieję, że i u Was tak to działa. U mnie te fragmenty książek właśnie działają w ten sposób, dlatego się nimi dzielę, ponieważ mam tak mamy, mamy w sobie wbudowane takie dobro, że jeśli mamy coś dobrego, to chcemy zaraz podzielić się tym, z tym, z całym światem. Ja się z Wami dzielę tym, co mam na ten moment dobrego. E, na dzisiaj będzie to książka. E, dzień dobry, Małgosia. Cześć, cześć. Dajcie, Dajcie oczywiście znać, czy wszystko w porządku. O, jakaś teraz jest jaśniejsza. Czekajcie, bo ja tej techniki to po prostu nie nadążam. O, nie wiedziałam, że po przesunięciu palcem obraz staje się jaśniejszy. <laughs> Do tej pory. E, I słuchajcie, dzisiaj podzielę się fragmentem książki, która dzisiaj rano mnie wzruszyła. I to jest dla mnie niesamowite, ponieważ do tyle co wczoraj była mowa o różnicy pomiędzy e, objawionym a takim e, wymuszonym zrozumieniem, pomiędzy przeżytym a wyuczonym, o różnicy pomiędzy takim czuciem w sobie, że coś do nas tak przemawia, że staje się to częścią nas, że jest to po prostu, czujemy, że pracuje to w nas, a tylko takim bezwiednie. Tyle, co było dzisiaj niesamowita rzecz, podeszłam do mojej półki z książkami tam z tyłu i ni z gruszki, ni z pie... Oczywiście po modlitwie, bo zawsze się tam zwracam o jakieś tam pomoc w wyborze, ale ni z gruszki, ni z pietruszki, po wielu, wielu latach wegetowania na mojej półce sięgnęłam po książkę, która kilka lat temu nie mówiła do mnie zupełnie nic. Nie mówiła do mnie, nie wiem dlaczego ją kupiłam nawet, nie, po prostu nie mam pojęcia. Nie wiem skąd ją, na pewno pamiętam, że ją kupowałam, ale nie pamiętam wskutek jakiej ta decyzja o zakupie tego, tej książki, czy ktoś mi ją polecił, czy gdzieś o niej usłyszałam, przeczytałam, nie wiem. Ale pamiętam jak dzisiaj, że nie mogłam jej czytać. I popatrzcie, nauczyciel, było wczoraj powiedziane, nauczyciel przychodzi, jak uczeń jest gotowy. Dzisiaj czemu sięgnęłam po tę książkę, po którą nie sięgałam przez kilka lat? I od rana ją czytam i po prostu tak się wzruszyłam, ponieważ słuchajcie, nasza liderka, ja jestem w organizacji Mary Kay od kilku lat i nasza liderka zawsze powtarzała, od razu mi się to przypomniało, zawsze powtarzała i powtarza. Jeśli nie będziesz wdzięczna, wdzięczny za to, co masz, więcej. Brené Brown w książce pięćdziesiąt lekcji, tam Bóg zawsze znajdzie ci pracę, już to mówiłam kiedyś, mówi, że jeśli nie będziesz pomnażać tego, co masz, nie będziesz wdzięczna, wdzięczny za to, co masz, nie dostaniesz więcej. Izraelici, jeśli nie, nie, nie spożytkowali, nie, nie byli wdzięczni za mannę, którą dostali tego dnia, danego dnia, nie mieli szans dostać kolejnej. Dostawali na jeden dzień po to, żeby spożytkowali dobrze to, co dostali na jeden dzień. I słuchajcie, czy to uczucie wdzięczności, bardzo się ostatnio dużo o tym mówi, jestem bardzo właśnie za to wdzięczna. Jak dużo mówi się o wdzięczności, mówi się o pisaniu dzienników wdzięczności, mówi się o, o tym, jaką niesamowitą moc ma bycie wdzięcznym. Ale czy my jesteśmy zdolni do wdzięczności tak na sto procent? Czy my jesteśmy zdolni do wdzięczności tak na sto procent? Czy zawsze potrafimy znaleźć jakąś dziurę w całym, znaleźć jakiś brak i jakieś ale? Mam wszystko, ale. Jestem zdrowa, ale. Mam pracę, ale. E, nie wiem, mam dzieci, ale. Ciągle szukamy tego ale. I wiecie, ta książka, którą się dzisiaj z wami podzielę, idzie o krok dalej. To jest, to było dla mnie wzruszające. Ona idzie o krok dalej niż wdzięczność. Choć już sama wdzięczność generuje jeszcze więcej wdzięczności. Takie fajne zdanie kiedyś słyszałam, że wdzięczność jest chyba jedynym uczuciem, które może być przyczyną i skutkiem. Które może być skutkiem. To jest bardzo głębokie zdanie, jeśli damy temu szansę, żeby rozkminić, o co w nim chodzi. Będę się starać, żeby było krótko. Dlaczego idziemy o krok dalej? Ponieważ dzisiaj idziemy, wychodzimy nawet ponad wdzięczność, wchodzimy w poziom absolutnej mocy. Wchodzimy w poziom uwielbienia. I słuchajcie, ja założyłam sobie taką gumkę. <laughs> Ja założyłam sobie taką gumkę, ponieważ kilka lat temu, e, chyba na sukces kropka p l, e, usłyszałam takie słowa, e, że za każdym razem, jeśli chcemy popracować ze swoją postawą, jeśli czujemy, że coś w naszej postawie jest niewłaściwego, za mało wdzięczności, za mało radości, za mało miłości, za mało pozytywności, że w naszym myśleniu króluje negatywne myślenie, czarne scenariusze, jakieś zamartwianie się, jakieś takie niedocenianie, to Ta gum, jeśli nie potrafimy sobie z tym poradzić, to założenie takiej <laughs> gumki pomoże nam e, tak popracować ze sobą, że za każdym razem, jeśli przyłapiemy się na braku na przykład wdzięczności, to możemy i narzekaniu, na przykład na narzekaniu, możemy sobie z tej gumki, ja wiem, że to brzmi jakieś, to nie jest sadomasochistyczne, bo to nic się nie dzieje złego z ciałem, ale pozwalamy mu tylko odczuć, że co ciało daje automatycznie informację do mózgu, że nie, że to ciało boli, że nie tędy droga. Nie wiem, czy wiecie, o czym mówię. Czyli jak tutaj sobie przyłapiemy się na negatywnym myśleniu, strzelimy się z gumki, ponieważ chcemy się tego oduczyć, bo już wiemy, że to nie generuje żadnej obfitości w naszym życiu, miłości, wdzięczności, to za każdym razem, kiedy ciało to odczuje, daje sygnał do naszego mózgu, że to ciało boli i nie jest to dla nas właściwe. I słuchajcie, w ten sposób naprawdę, ja pamiętam kilka lat temu, kiedy zaczęłam to stosować, z tego w ogóle słynęłam w swoim środowisku, bo wszystkim mówiłam, to daje niesamowite rezultaty, to daje niesamowite rezultaty. Spróbujcie, jeśli nie potraficie sobie poradzić ze swoim czarnowictwem, zamartwianiem się, narzekaniem, nieumiejętnością właśnie ze swoją niezdolnością do radości, to spróbujcie, ponieważ mi to dało niesamowite rezultaty. I ale narzekanie jest naszym nawykiem, więc dlatego ten proces trochę, trochę trwa i na pewno założenie takiej gumki przyspiesza. Ja sobie dzisiaj od nowa po kilku latach nałożyłam, ponieważ pomyślałam, wskutek tego fragmentu, zaraz go przeczytam, e, ponieważ e, da, pomyślałam sobie dzisiaj, że jak, jak bardzo jak bardzo nadal jestem niewdzięczna. I chociaż na przykład mam tak, tym muszę się z wami podzielić, że mm, bardzo bliskie mi są psalmy, wszystko co uwielbia, te msze uwielbienia, e, już wiem dlaczego są takie mocne, e, co, co się dzieje, zadziewa w duchu człowieka po takiej mszy, czy co się dzieje, kiedy czytamy psalmy, kiedy po prostu my to działanie Ducha Świętego w naszym życiu, jesteśmy naprawdę bardzo za to wdzięczni. Eee, czekajcie, bo piszecie. Dzień dobry, dzień dobry. Agnieszka, Gosia. E, ja na kilka minut wieczorem odsłucham w całości, ale chciałam życzyć miłego dnia. No, niesamowita, niesamowicie miłe to jest, Gosia. Bardzo Ci dziękuję. Dobrego dnia. Oczywiście, że nie każdy może sobie tutaj rano po prostu wejść i słuchać moich wywodów.
Dlatego zawsze staram się streszczać, ale myślę, że im bardziej się staram, tym gorzej mi wychodzi, bo wtedy narzucam na siebie jakąś tam presję i jest po prostu jeszcze, jeszcze bardziej chaotycznie. Wszystkim, wszystkiego dobrego wszystkim, którzy nie mogą w tym momencie, będą odsłuchiwać później. Może przejdę do fragmentu, bo mogę się tak rozgadać. Jozafat był królem Judy. Pewnego dnia dowiedział się, że jego niewielkie królestwo jest okrążone przez potężne armie jego wrogów, Moabitów i Ammonitów. Jozafat wiedział, że niewielkie królestwo Judy nie ma szans w oparciu o własne siły, więc wołał do Boga. To jest książka Moc uwielbienia, pewnie znacie, bo to jest dosyć popularna książka. Żadna nowość, żadna też taka jakaś e, nieznana. E, <clears throat> Wiedział, że Jozafat wiedział, że niewielkie królestwo Judy e, nie ma szans w oparciu o własne siły, więc wołał do Boga. Boże nasz, czy nie osądzisz tego? Jesteśmy bowiem bezsilni wobec tego ogromnego mnóstwa, które na nas napadło. Nie wiemy, co czynić, ale oczy nasze zwracają się ku Tobie. Ważnym krokiem w akcie uwielbienia, książka jest o mocy uwielbienia, o mocy wdzięczności, o mocy dziękczynienia. Nie tylko za, za to, co mamy, co otrzymaliśmy, wdzięczności za to, co posiadamy, ale za samo bycie, za po prostu samo uwielbienie jest, wskazuje na moc samego tylko, tylko. Że jakie cuda się dzieją, tu są jakieś różne przykłady podane, ale moc cudów, jakiej doświadczają ludzie, którzy, którzy przejdą na ten poziom powyżej nawet wdzięczności, na uwielbienie. Ważnym krokiem w akcie uwielbienia Boga jest odwrócenie wzroku od różnych okoliczności, a w miejsce tego spojrzenie na Boga. Zwróć uwagę, że Jozafat nie zamknął po prostu oczu na zagrożenie dla swego królestwa, ani nie udawał, że nie ma wrogów. On poczynił dokładny przegląd sytuacji, uznał swoją własną bezsilność i zwrócił się do Boga o wtrącić. Popatrzcie, często wspominam książkę Moniki Juraszek, Sekrety zdrowego i pięknego umysłu, która tam opisuje swoją historię wychodzenia z epilepsji, depresji, kryzysów niesamowitych. I ona opisuje tam taką sytuację, w której po prostu, kiedy już nie mogła, nie mogła sobie z tym poradzić, czuła po prostu ciężar na swoich barkach, swojej sytuacji um, i wszystkiego, co te, tego doświadczenia, tych negatywnych doświadczeń, które działy się w jej życiu i po prostu Się, ona to opisuje tam naprawdę niesamowicie, oddała swoją własną bezsilność, tak jak tutaj jest opisane, i zwróciła się do Boga o pomoc. Nie mamy być ślepi na całkiem realne zagrożenia pochodzące od złego w naszym życiu. Zrozumienie, jakie, jakie są one w rzeczywistości, daje tym większe powody do uwielbienia i dziękczynienia Bogu za Jego działanie wobec tych zagrożeń. Zaraz przejdę, o czym jest ten fragment, bo który okazuje doskonałą kontrolę i władzę. Lecz nie mamy być zatroskani przez działanie zła wokół nas. Nie mamy być zatroskani przez działanie zła wokół nas. Zobaczmy je, uznajmy naszą bezsilność wobec niego i skierujmy się ku Bogu. Powiedział do Jozafata: nie bójcie się i nie lękajcie się tego wielkiego mnóstwa, albowiem nie wy będziecie walczyć, lecz Bóg. To jest przepiękne. Nie bójcie się, albowiem nie wy będziecie walczyć. Popatrzcie, jak my często pokładamy nadzieję tylko w swoich siłach, tylko w sobie, że my myślimy, że to, że musimy sobie z tym poradzić, że to po prostu, że to jest nasz ciężar i tak dalej. Jakie jest niesamowite uwolnienie w człowieku, kiedy odda swoje słabości, kiedy odda swoje troski, zmartwienia, kiedy odda tę kontrolę, te sidła kontroli, o której kiedyś było, kiedy odda te sidła kontroli. I słuchajcie, uważam, że jest to niesamowite stwierdzenie. Nie mamy mocy, by poradzić sobie z okolicznościami naszego życia, więc oczywistym jest, że ta walka nie jest nasza, lecz Boża. Jeśli czujemy dzisiaj, że nie mamy już siły walczyć z tymi okolicznościami, sytuacjami, dolegliwościami, zmartwieniami, jakie mamy, oddajmy je po prostu. Nie wy będziecie tam walczyć, jednakże stawcie się, zajmijcie stanowisko, a zobaczycie ocalenie dla was od Pana. Nie zapomnę, jak niesamowicie wzruszające było dla mnie, jak przeczytałam w Julia Cameron, Droga Artysty. Módl się, żebyś zdążył na autobus, a potem biegnij ile sił. Módl się, żebyś zdążył na autobus, a potem biegnij ile sił. Mamy się stawić. Mamy, mamy, czekajcie, bo ja nie widzę. Okej. Mamy się stawić. Do nas należy e, to, co jest w naszej mocy, a reszta, resztą zajmie się góra. I słuchajcie, następnego ranka Jozafat wydał swojej armii rozkazy. Potem poradziwszy się ludu, jest napisane, poradziwszy się ludu, usta- ja po prostu rano dzisiaj się rozpłakałam na tym fragmencie. Popatrzcie, wiedział, że jako lider tego miasteczka, tam król tego miasteczka, on wiedział, że są bezsilni wobec najeźdźców. Popatrzcie, ile razy nasza historia pokazuje cuda, które się działy. E, Gdzie po prostu e, Polska wygrywała nawet e, w sytuacjach, kiedy fizycznie nie, mie- nie miała szans. Poradziwszy się ludu, ustanowił śpiewaków dla Pana. Ustanowił śpiewaków. Popatrzcie, jaka... Mnie to tak wzruszyło, jaka musiała być jego wiara i ufność. I oddanie się. Czyli stawił się, zrobił to, co było w jego mocy, stawił się ze swoim wojskiem, ale oddał tę sytuację sile wyższej, oddał tę sytuację Bogu, ponieważ nie był w stanie fizycznie tego te, z tym wygrać. Więc oddał się w wierze i zaufaniu, ustanowił śpiewaków. Tak tym właśnie... Cześć Gosiuncia. Tym właśnie chciał oddać Bogu chwałę i ustanowił śpiewaków dla Pana, by idąc w świętych szatach przed zbrojnymi, wysławiali Go śpiewając. Wysławiajcie Pana, albowiem na wieki jest Jego łaskawość. To dlatego nazwałam to wyższym poziomem. To jest wyjście na poziom ponad wdzięczność. Bo słuchajcie, wdzięczność jest kiedy? Wdzięczność jest wtedy, kiedy możemy, nie wiem, obserwujemy e, te, wszystko, co dzieje się w naszym życiu i jesteśmy wdzięczni za to, co mamy, co, nie wiem, osiągnęliśmy, co posiadamy, co się wydarzyło, co nam się udało. Jesteśmy wdzięczni za rzeczy fizyczne najczęściej. Namacalne, takie, które możemy zobaczyć, dotknąć. Byliśmy ich świadkiem. Wiecie, wtedy jest wdzięczność, ale wyjście ponad wdzięczność. Wyjście ponad wdzięczność to uwielbienie e, bezinteresowne. Czyli nie za coś, nie za coś, co się wydarzyło albo wydarzyć ma, ale bezinteresowne. To jest chyba najpiękniejszy poziom, e, to jest chyba najpiękniejszy poziom, jaki poziom, stan. To jest chyba najpiękniejszy stan, jakiego możemy doświadczyć. Ja bardzo często chodzę po domu i mówię, jesteś niesamowity, jesteś niesamowity, jesteś niesamowity, ale dzisiaj rano zdałam sobie sprawę ze swojej i tak niewdzięczności, ponieważ do tej pory dziękowałam i uwielbiałam za to, jaki Bóg jest niesamowity, za to, co się, co robił w moim życiu, a chyba mniej, zupełnie tak po prostu. Bezinteresownie, za nic. To jest tak, jak w jakiejś książce przeczytałam, chyba cztery umowy, że prawdziwa miłość nie polega na tym, że kochamy kogoś za coś. Jak my na przykład często pytamy się męża, mąż się pyta nas, za co mnie kochasz? I, i wiecie, my potrzebujemy, bo wszyscy potrzebujemy jakiegoś tam uznania, Nasz system, nasze poczucie własnej wartości potrzebuje się dokarmić jakimś uznaniem, więc chcemy usłyszeć za co, że jesteś piękna, że jesteś szczupła, że dbasz o dom, że coś tam, że jesteś mądra. Chcemy usłyszeć za co. Ale tak naprawdę najpiękniejsza miłość nie jest za coś. I to jest tak, to, wiecie, my czasami krytykujemy, jak to, na przykład, <laughs> nie wiem, e, mąż nie potrafi nam odpowiedzieć, za co nas, nas kocha. E, potrafi nam tego powiedzieć i my czasami wymuszamy, no ale za co, ale za co, ale za co. <laughs> A tak naprawdę, jeśli nie potrafi określić za co, to dobrze. Wiecie, jakie to jest piękne? To jest po prostu piękne. Nie za coś, ale po prostu. I co pisze dalej? Scena ta miała miejsce w obecności potężnych sił armii nieprzyjacielskich, gotowych wybić mężów Judy. Czy możecie sobie wyobrazić reakcję dowódców na widok malutkiego zespołu śpiewaków? Ja się rozry- rozryczałam dzisiaj. Czy możecie sobie, może dlatego, że mam bujną wyobraźnię, jak ta Ania z Zielonego Wzgórza, wiecie, ostatnio mówię, że namiętnie oglądam, wczoraj też oglądałam. Naprawdę. Czy możecie sobie wyobrazić reakcję dowódców na widok malutkiego zespołu śpiewaków wychodzących przeciw nim na pole bitwy? <laughs> No niesamowicie wzruszające. Byłem w armii, pisze autor, dwadzieścia lat i widziałem ludzi przygotowujących się do wielu bitew, ale nigdy nie widziałem dowodzącego generała, jak rozkazuje swym oddziałom, aby stały spokojnie naprzeciw linii nieprzyjacielskich, podczas gdy specjalny zespół śpiewaków wychodzi naprzód, śpiewając pieśni Bogu. Wydaje się, że jest to zbyt daleko idący pomysł, nieprawda? Jest to taki rodzaj sytuacji, gdzie nasze rozumienie najprawdopodobniej się nie ostanie. Nasze rozumienie najprawdopodobniej się nie ostanie. Możemy powiedzieć, dobrze jest i właściwe wielbić Pana, gdy jesteśmy w trudnej sytuacji, lecz nie bądźmy śmieszni. Bóg pomaga tym, którzy pomagają sobie sami. I on tu kwestionuje, możemy zrobić przynajmniej tyle, żeby pójść tam i walczyć tak dzielnie, jak tylko możemy. Wtedy pozostawimy resztę Bogu. Lecz co stało się z Jozafatem i jego ludźmi? Co się stało? Słuchajcie, w czasie, kiedy rozpoczęli wznosić okrzyki radości i uwielbienia, Pan zostawił, zastawił zasadzkę na Ammonitów, Moabitów i mieszkańców góry Seir, wkraczających przeciw Judzie, tak, że się wzajemnie pobili. Wróg wzajemnie, wróg się sam po prostu Sam sobie podstawiał nogi. Jest takie nawet... A, no nie będę wchodzić w dygresję. I kończymy, ale jeszcze muszę to przeczytać. Myślę, dajcie znać, co, co o tym myślicie. Myślę, że wolno przyjąć, że gdyby Jozafat zdecydował się na bezpieczne rozwiązanie i nakazał swoim ludziom walczyć, to wynik mógłby być zupełnie inny. Czytaj, gdyby polegał na swojej sile, nie oddał tej sytuacji, nie oddał się, nie zaufał, nie wierzył, nie wielbił Boga za to, co, co się wydarza, bo nic innego nie mógł zrobić. Gdyby po ludzku do tego podszedł, ponieśliby klęskę. Wielu z nas, pisze autor, jest wciąż pokonywanych przez okoliczności zewnętrzne, ponieważ nie jesteśmy gotowi przyjąć tego, że walka, le-, na, że walka należy do Boga, a nie do nas. Ja jestem teraz w takiej sytuacji, słuchajcie, i to jest takie niesamowite, że akurat ta książka, że akurat ta książka dzisiaj, po tylu latach, kiedy nic do mnie nie mówiła, ona nic do mnie nie mówiła przez tyle lat. Po prostu nie sięgałam po nią, bo kiedy ją kupiłam, przyszła, nie mogłam tego czytać. A dzisiaj na niej się rozpłakałam. Niesamowite. Nawet gdy odkrywamy własną bezsilność w walce z wrogiem, to obawiamy się powierzyć nas samych mocy Bożej. To jest to, że my ciągle chcemy kontrolować. To jest to, że my ciągle chcemy, żeby, żeby mieć władzę nad swoim życiem. Że my tak zapominamy o tym, że, że jesteśmy sługami i jesteśmy częścią planu i dla, dla każdego z nas jest przygotowany plan. I czasami nie rozumiemy naszych sytuacji. Piszę o tym w Kawie z Bogiem. O, nie mam. E, nie mam przy sobie, bo wczoraj e, czytaliśmy z dziećmi. <laughs> No, niestety nie mam, nie pokażę. Ale w Kawie z Bogiem właśnie też jest ta sprawa poruszona. Kawa z Bogiem to jest książka, która, e, którą, Jezu, jak to brzmi, ale no, Dorota Ożóg tam jest jako autor. <laughs> E, na stronie w w w kropka dorota ożóg kropka p l już można sobie w promocyjnej cenie zamówić, jeśli macie chęć i Was to interesuje. E, więc jak często my polegamy tylko na swojej sile, e, a cuda w naszym życiu dzieją się wtedy, kiedy się oddamy, bo tak jak wydarzył się cud u Moniki Juraszek, tak jak wydarzył się cud u Joli, tak jak wydarzył się cud u mnie kilka lat temu, kiedy też się często tym dzielę, kiedy po prostu oddałam się, w sensie tak bardzo potrzebowałam, żeby coś zmieniło się w moim życiu, ale nic nie wiedziałam, co mam zrobić i potrzebowałam jakichś wskazówek, potrzebowałam czegoś, co by mi wprowadziło do mojego życia jakiś entuzjazm. I pamiętam jak dzisiaj tutaj, przy, w tym dosłownie miejscu, przy tym tu oknie, a, a tu możecie mój bałagan.
I teraz mi się zepsuło. Aha, już. No tak. Mam Wam pokazać moje okno. <laughs> Ale... Dobra, wybaczcie, już kończę w takim wypadku. Więc cuda przychodzą, kiedy wykażemy wolę, oddamy się i przestajemy polegać tylko na sobie, tylko uznamy swoją słabość, ale uznamy też swoją, e, e, to, że jesteśmy na służbie. To jest niesamowite. E, I kończąc, mm, nawet gdy odkrywamy własną bezsilność w walce z wrogiem, to obawiamy się powierzyć nas samych mocy Bożej. W ten sposób pozwalamy, by nasze rozumienie zajęło niewłaściwą pozycję w naszym życiu. Mówimy, nie rozumiem tego, więc nie ośmielę się uwierzyć. Tak mówimy, nie rozumiem, więc nie ośmielę się uwierzyć. Słowo Boże stawia sprawę jasno. Jedynym wyjściem z tej rozterki jest krok wiary z naszej strony. Jak to pięknie jest napisane. Jedynym wyjściem jest krok wiary z naszej strony. Wiara w to, że Boże obietnice są prawdziwe, przyjęcie ich i śmiałe im zaufanie prowadzi do zrozumienia. Wiecie, bo my uzależniamy wiarę od zrozumienia, a zrozumienie przychodzi wtedy, kiedy wykażemy wiarę. Od drugiej strony po prostu trzeba do tego podejść. Eee, Wiara w to, że Boże obietnice są prawdziwe, przyjęcie ich i śmiałe im zaufanie prowadzi do zrozumienia. Zasada biblijna jest jasna. Akceptacja następuje przed zrozumieniem. Akceptacja następuje przed zrozumieniem. Przyczyna jest tego, tego jest prosta. Nasze ludzkie rozumienie jest tak ograniczone, że prawdopodobnie nie jesteśmy w stanie uchwycić wielkości Bożego planu i Jego zamiarów. Gdyby nasze zrozumienie miało nastąpić przed akceptacją, to nigdy zbyt wiele nie przyjęlibyśmy. Jozafat nigdy by się nie ośmielił zrealizować Bożego planu, gdyby upierał się przy zrozumieniu go. Gdyby upierał się przy zrozumieniu go, Boża obietnica niewątpliwie przekraczała rozumienie Jozafata, lecz Jozafat, tak jak czytamy w opisie, był człowiekiem, który uwierzył i ufał Bogu, dlatego polegał na Bogu i ufał Mu. I słuchajcie, e, bardzo się cieszę, że ten fragment dzisiaj e, nam towarzyszył. Dajcie koniecznie znać w komentarzu albo w wiadomości prywatnej, co do Was mówi ten fragment, czy jest Wam bliski, czy jest Wam bliska taka sytuacja, w której może, może, może była kiedyś, a może jest właśnie teraz, że doświadczaliście, doświadczacie bezsilności. Bo jeśli tak mamy, To ten fragment może nam pomóc y, zaufać. To jest takie niesamowite, że my, chce, my, po, my mówimy, uwierzę jak zobaczę, a tak naprawdę to dane nam będzie zobaczyć, jak uwierzymy. To jest naprawdę piękne. I jestem dzisiaj poruszona tym fragmentem. To była Moc uwielbienia. Jakiś pastor, Merlin e, Carothers. Nie wiem, jakiego też kościoła. E, dziękuję, że jesteście. Dobrego dnia. Do zobaczenia jutro o dziewiątej, od poniedziałku do piątku. E, tutaj na fanpage'u Wcześniej Wstawaj, Więcej Czytaj. E, chętnych też zapraszam na w w w kropka dorota ozog kropka p l. Są tam fajne rzeczy. Jest tam kawa z Bogiem już dostępna. Jeśli Was takie właśnie, taka tematyka interesuje i czujecie do tego taki magnetyzm, <laughs> to znaczy, że coś Wam chce to powiedzieć. Dziękuję, że jesteście jeszcze raz. Dobrego dnia.